Strony zawrą taką umowę przedwstępną w formie aktu, kupujący się wycofa, no bo na przykład, nie wiem, nie chcemy mu obniżyć ceny. No i się tam pokłócą. I po to, żeby zrobić, krótko mówiąc, na złość, wpisze wzmiankę z roszczeniem o przeniesienie własności. Niemalże wywala nam to taką nieruchomość z obrotu. Gdzie jest przestrzeń dla nas? Jest. Jeżeli my mamy odpowiednią ekspercką wiedzę i umiemy w oparciu o akta księgi wieczystej, do których zrobimy sobie wgląd, zaudytować, czy ta wzmianka rzeczywiście jest poważna, czy jest tylko fikcyjna, czy może jest po prostu jakąś w ogóle wyssaną z palca sprawą, która po prostu ma niby się toczyć na poczet tego, żeby kogoś przyblokować, to tu jesteśmy my, bo możemy tą nieruchomość kupić dużo taniej. Oczywiście ryzykujemy, ale dużo taniej kupujemy.